Dawid Dudek, blog jak robić marketing kropka p l. Dzień dobry, witam w pierwszym filmie na moim kanale na YouTube. Yy, inspiracją do tego, aby nagrać to wideo, był fakt, że zapanowała jakaś niesamowita histeria w mediach, yy, na Facebookach, zaczęły się akcje usuwam konto na Facebook i tak dalej. O co chodzi? Otóż kilka dni temu e, media doniosły, że Facebook udostępnił dane użytkowników firmie Cambridge Analytica, a ta firma te dane sprzedała. Co więcej, ta firma miała wpływać na wybory w Stanach Zjednoczonych oraz w Wielkiej Brytanii, na to, że Wielka Brytania wyszła z Unii Europejskiej, był Brexit i tak dalej, i tak dalej. Niestety problem polega na tym, że odnoszę takie wrażenie, iż na temat tego, jak Facebook działa, co z tymi danymi się dzieje, zazwyczaj wypowiadają się, zwłaszcza w telewizji, ludzie, którzy o Facebooku czy o danych wiedzą mniej więcej tyle, że fajnie jest wrzucić na Facebooka czasami sweet focie, aby dostać dużo lajków. No to tak nie działa. O co generalnie chodzi w tej całej aferze? Pierwsza rzecz, którą należy sobie uświadomić, to fakt, że firma Facebook, firma Cambridge Analytica nie złamała ani prawa, ani regulaminu Facebooka. Co więcej, ta firma nie zrobiła niczego innego, co robi każdy reklamodawca lub co może robić każdy reklamodawca na Facebook. Nie jest problemem to, że jakaś firma zbierała dane i je sprzedała. Problem wynika z faktu, że ludzie zupełnie nie czytając regulaminu Facebooka, nie czytając regulaminu aplikacji, w których używają, te dane dobrowolnie udostępnili. Czyli mamy mniej więcej taką sytuację, że pięćdziesiąt parę milionów ludzi dobrowolnie udostępniło swoje dane zewnętrznej firmie, która zbierała je za pośrednictwem Facebooka. Zaakceptowali ci ludzie regulamin aplikacji, który to regulamin mówi, że firma może tymi danymi dowolnie dysponować, a potem się bardzo zdziwili, że ta firma tymi danymi dysponuje. No, przyznacie, że jest to co najmniej dziwne, aby nie powiedzieć, że ktoś ma tutaj problem, i to poważny problem, yy, z odpowiednim rozumieniem otaczającej go rzeczywistości. Jak to działa i generalnie skąd ta firma te dane miała? Pierwsza rzecz. Firmy, czy też reklamodawcy, czy także ty, drogi mój oglądaczu tego wideo, po przeczytaniu jednego artykułu na moim blogu, yy, po poświęceniu trzydziestu minut na naukę, możesz zbierać dokładnie takie same dane jak firma Cambridge Analytica i też możesz te dane sprzedawać. Prawdopodobnie nie będzie żadnej afery, bo jesteś zbyt malutkim leszczykiem w oceanie Facebooka, aby ktoś to zauważył, bo każdy reklamodawca to robi. O co chodzi? Za każdym razem, drogi Widzu, kiedy używasz aplikacji na Facebooku pod tytułem zobacz, do jakiej gwiazdy filmo-, fil-, filmowej jesteś podobny, albo zobacz, jak będziesz wyglądał za trzydzieści lat, albo sprawdź datę swojej śmierci, albo e, zobacz, e, jakie cechy osobowości najlepiej cię opisują. Klikasz, robisz tam trzy kliknięcia i nagle widzisz, jestem, jesteś uczciwy, cechuje cię coś tam i jesteś podobny do jakiejś fajnej gwiazdy filmo-, filmowej. Za każdym razem, kiedy używasz tego typu aplikacji, kiedy grasz w rozmaite gry na Facebooku, zgadzasz się, bo prawdopodobnie nie czytasz regulaminów aplikacji, które, których używasz, tylko chcesz zobaczyć, do jakiej aktorki jesteś podobny lub podobna. Za każdym razem udostępniasz, wyrażasz zgodę na to, aby firma, którą dana, która daną aplikację wypuściła, aby ta firma mogła swobodnie dysponować i przetwarzać twoje dane osobowe, twój e-mail, numer telefonu, zdjęcia, jakie wrzucasz na Facebooka, kontakty i tak dalej, i tak dalej. Innymi słowy, wiara w to, że ktoś poświęca parę godzin życia, albo kilkaset godzin życia, albo nawet naście tysięcy dolarów na zrobienie aplikacji pod tytułem do jakiej gwiazdy filmowej jesteś podobny. No akurat to możesz zrobić sobie sam, poświęcić na to trzydzieści minut i mieć te maile, ale aplikacji, jak będziesz wyglądał za trzydzieści lat albo coś takiego, wiara w to, że ktoś to robi za darmo i nic z tego nie ma, kiedy w regulaminie aplikacji jak byk stoi napisane, że przetwarzamy twoje dane osobowe, zabierzemy ci maila, zabierzemy ci zdjęcie profilowe, będziemy to przetwarzać, no to jest pewien e, problem już natury medycznej, a nie natury e, reklamowej. Każdy z nas, każdy z Was, kto używa aplikacji do gier, aplikacji do zabawy na Facebook, udostępnia zazwyczaj dane osobowe i wyraża zgodę na ich przetwarzanie. Zatem krzyczenie, że firma wydała, wypuściła aplikację w zgodzie z regulaminem Facebooka i potem te dane przetwarzała i teraz wszyscy są oburzeni, jest co najmniej nieporozumieniem. Oczywiście ktoś mógłby powiedzieć, że no dobra, to w takim razie Facebook powinien zabronić tworzenia takich aplikacji. No okej, mógłby. Tylko że jeżeli zabroniono by dostępu do otwartego A P I, przez które można robić takie aplikacje, to jednocześnie, drogi mój widzu, pamiętaj, że padnie logowanie do kilkudziesięciu milionów serwisów internetowych. Już się nie zalogujesz do swojego sklepu internetowego Facebookiem wtedy. Już nie zalogujesz się do Netflixa, czy do Showmaxa, czy do jakiejś platformy Facebookiem. Już nie będziesz mógł zrobić tak, że pobierzesz sobie jakąś aplikację i na telefon i loguj się Facebookiem, bo nie chce ci się maila podać tradycyjnie. No, więc pytanie, no. Możesz oczywiście krzyczeć, że Facebook powinien zabronić, tylko pamiętaj, że kij ma dwa końce. Jeżeli to zostanie wyłączone, to będziesz miał także utrudnione życie i będziesz sobie musiał przypomnieć, jak wygląda ręczne wklepywanie adresów e-mail, podawanie danych osobowych, wyrażanie zgód i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Więc niestety nie jest to ani takie proste, jakby się wydawało, a ani nie można zaproponować uniwersalnego rozwiązania. Co więcej, problemem, jak mówiłem, nie jest Facebook. Problemem jest to, że większość użytkowników Facebooka po pierwsze nie zna regulaminu Facebooka, czyli korzysta z serwisu bez znajomości regulaminu tego serwisu, który to regulamin mówi na przykład, że Facebook ma prawo do tego, aby wszystko, co umieszczacie na Facebooku, yy, przejmować. Jeżeli wrzucasz, drogi, drogi widzu, zdjęcie na Facebooka, to tracisz prawa autorskie do tego zdjęcia i robienie jakiegokolwiek łańcuszka pod tytułem yy, ja zgodnie z konwencją genewską mówię, że nie wolno przetwarzać bez mojej pisemnej zgody danych osobowych, jest bzdurą. Równie dobrze mógłbyś napisać, że bez mojej zgody nie mogę być porywany przez kosmitów. To nie ma znaczenia. Więc jeżeli wrzucasz jakąś fotkę na Facebooka, a zgodziłeś się, akceptując regulamin Facebooka na takie rozwiązanie, to tracisz prawa autorskie, prawa majątkowe do tego zdjęcia i Facebook może nim dowolnie dysponować. A co to oznacza w praktyce? To oznacza tyle, że jeżeli na przykład wrzucisz zdjęcie swojej pięknej, młodej żony na plaży w bikini, to w momencie, gdy to robisz, tracisz do tego prawa autorskie i prawa majątkowe. I nic nie stoi na przeszkodzie na, za tym, na tym, aby właściciel agencji towarzyskiej w Holandii, gdzie prostytucja jest legalnie dozwolona, kupił to zdjęcie i wykorzystał w reklamie na Facebook zapraszającej samotnych mężczyzn do tego, aby odwiedzili ich przybytek. I nic nie możesz zrobić. Oczywiście możesz iść z tym do sądu, ale po prostu przegrasz, bo zgodziłeś się na zaakceptowanie regulaminu Facebooka, yy, o, zaakceptowałeś regulamin, który na to Facebookowi pozwala. Dziwne? No, być może, ale mm, ja wolę określenie, że to nie jest dziwne, to po prostu jest napisane i na to się wszyscy yy, godzimy. A jak się zabezpieczyć przed tym, aby twoje dane y, osobowe nie wyciekały, aby one nie wyciekają, no bo jeżeli się zgadzasz na ich przetwarzanie, to po prostu się zgadzasz, więc nie ma żadnego wyciekania. Więc jak się zabezpieczyć? Możesz zrobić pewną bardzo prostą rzecz. Wejdź teraz na swoje konto na Facebook, znajdziesz w prawym górnym rogu taką strzałeczkę w dół, rozwiń ją, wejdź w ustawienia swojego konta, następnie kliknij po lewej stronie do działu aplikacje i zobacz, jak wielu aplikacji z tego dziewięćdziesiąt procent nie znasz, używasz. I jeżeli jakiejś aplikacji nie znasz, to po prostu ją odinstaluj i albo wyłącz. A najlepiej odinstaluj. I nagle twój problem zniknie. Taki prosty trik. Magia.
I nie będzie już można Twoich danych przetwarzać, no bo będą one podane, ale nie będą mogły być aktualizowane. I pytanie brzmi teraz, czy to jest trudne, czy to, co zrobiła firma Cambridge Analytics, wymaga chmary programistów rodem z NASA, którzy w wolnych chwilach między budową promu kosmicznego e, piszą oprogramowanie do analizy danych. Nie, nie wymaga. Zajrzyj na mój blog, będziesz tam poniżej tego filmu będzie jakiś link e, do przykładowego wpisu i zobaczysz, że mm, napisanie, właściwie napisanie, czego pisać nie musisz, zrobienie sobie aplikacji, w oparciu o którą będziesz zbierał dane, zajmie Ci dziesięć minut, a napisanie fajnej gry w oparciu o kreator, czy fajnej aplikacji na zasadzie zobacz, do jakiego zwierzątka domowego byłeś podobny przed reinkarnacją, zajmie Ci to pół godziny. No, powiedzmy, że czterdzieści pięć minut, jeżeli w życiu komputera nie używałeś. I będziesz mógł robić dokładnie to samo, co firma Cambridge Analytica. Różnica między tobą a tą firmą jest taka, że nikt nie będzie robił afery dlatego, że ja, ty, czy Urząd Skarbowy przetwarza dane, bo też przetwarza i zbiera te dane. Afera wzięła się stąd, że ktoś wykoncypował, że firma Cambridge Analytica wpływała na wybory w Stanach Zjednoczonych i na Brexit i środowiska, którym ani zwycięstwo Trumpa, ani Brexit nie jest na rękę, podniosły po prostu raban, że Facebook udostępnia dane. Ale Facebook tych danych nie udostępnia ani nielegalnie, ani e, bez zgody użytkowników. Wszyscy wyraziliście zgodę, jeżeli wasze dane są przetwarzane i każdy z was może bez trudu odinstalować sobie aplikację, z której korzysta, ale już się wtedy nie dowie, kiedy umrze, albo nie dowie się, do jakiego zwierzątka jest podobny i problem zostanie rozwiązany. Mam nadzieję, że to wideo było dla Ciebie ciekawe i dowiedziałeś się chociaż troszkę o czym, o co w tym wszystkim chodzi, o co w tej aferze chodzi, a afery tak naprawdę nie ma. Jeżeli chcesz być na bieżąco z moimi materiałami, postaram się od czasu do czasu nagrywać, aby e, chociaż trochę e, pomagać osobom, które się zajmują e, marketingiem, to zasubskrybuj kanał. Tam poniżej można kliknąć subskrybuj, włącz sobie powiadomienia i będziesz o każdym kolejnym filmie dostawał maile. Postaram się za jakiś czas nagrać wideo poradnik, jak robić takie aplikacje, które to aplikacje były wykorzystywane przez Cambridge Analytica, a których zrobienie nie jest ani trudne, ani kosztowne, a wręcz powiedziałbym banalne. Tyle na dzisiaj z mojej strony. Do zobaczenia w kolejnym filmie.